Dzień dobry. Ten film to rozwiązanie zadania, które dałam Wam w poprzednim filmie na temat wymowy czasowników regularnych w czasie past simple. Czy je zrobiliście? Przypomnę zasady. Wymowa zależy od tego, jaki dźwięk znajduje się na końcu formy podstawowej, czyli bezokolicznika naszego czasownika. Mówię o tym w poprzednim filmie. Jeśli go nie widzieliście, zachęcam, zajrzyjcie. A teraz czas na prawidłowe rozwiązanie zadania. Cooked, walked, liked, cried, studied, arrived, opened, answered, happened, loved, repeated, hated, needed. Do usłyszenia.